Siemka ludziska, jestem Harry, witamy sobie w Mount & Blade Ogniem i Mieczem i w poprzednim odcinku trochę powojowaliśmy, poodzyskiwaliśmy naszych terenów, a szczególnie dwa Czerkasy zostały nam przyjęte przez Księstwo Moskiewskie, które jeszcze Czerkask, a Czerkask jest polskie, dobra. Księstwo Moskiewskie. No i tutaj mamy problem. I tutaj też dużo rzeczy. Znowu jedziemy pod Barty. Ile ich tu jest? 80. Czy my mamy jakiś tutaj w miarę... Poprzednim razem trochę tutaj nas twierdza Ładyżyn. Okej. Tutaj nie ukrywam, że jest coraz gorzej. Ja nie chcę kawalerzysty, moi drodzy, ja chcę piwo, dawaj piwo, bo nic nam innego nie pozostało. Tutaj Twierdza Ładyżyn. A wy gnidy wy. Ludzie, to chyba nie ma sensu tutaj. Ja pozbieram trochę wojsk i najwyżej zaraz się widzimy po Kyzykermeno znów jest pod oblężeniem. Karczmy. Daj mi karczmy, jest tu jakiś piechur, no oczywiście, że jest. Daj mi rynek, towarami. Czy wy nigdzie nie macie jedzenia tutaj, ludzie? Czy wszyscy głodujecie? Dajcie mi chwilę. Dobrze, ludziska, mamy bitwę z tymi gnidami. Lecimy na nich, na te bestie. Są mniej więcej wyrównane szanse, po 300 iluś tam mamy, więc nie będzie źle. Nie będzie jakoś katastrofy. Pobrałem też trochę wojsk, dużo piechoty. Tam, no wciul tego. Dobra. Okej. Dobra. Okej. Jedziemy z koksem, moi drodzy. No nie trafiłem gnida. No, mamy. Jest. Dobre. Pasliśmy go, teraz tego. Okej. Nie wiem, czy go trafiłem, czy nie. Ale koniku ty jedź. Nie wiem, czy dasz radę pod górę, chyba nie. Więc <clears throat> lecimy. Powoli. Nie wiem, czy celłem coś. Dobra. No tutaj ciulate, ciulate. Nasi jeźdźcy tutaj też jakoś jeżdżą. Ale nie będziemy tutaj szli. Okej, więc poszukamy mniej łagodniejszego wzgórza. Znowu wrogowie przyszli, a moi to co? Gorsi czy co? Że oni tutaj tak rzadko przychodzą.
Dobra. No rozumiem. Ja rozumiem, że jesteśmy lepsi. Dobra. No ale... Okej. Aha, dobra. <clears throat> Pasliśmy się trochę. Ale to nic. <clears throat> Dobra. No. Musieliśmy swoją dzidą pacnąć, tak? Okej. A to jest twój, tak? Dobra, tutaj widzę jednego, którego nie umiem się pozbyć. Dobra, jest. <clears throat> I cio? Lecimy dalej, moi drodzy, bo tutaj to tak nie może być. I cio? Gdzie są oni, co? Wszyscy tak byli, poznikali, czy jak i co? Halo. Dobra, jedziemy. I jest tam chyba iluś, 200 iluś. My atakujemy konnicą, moi drodzy, i tam trochę piechoty jest. Tam nabraliśmy tutaj dużo, dużo. Musimy ich jak najszybciej tutaj powybijać, moi drodzy. No. I... No przeskakiwać, ziomy. Okej. Dobra, nie możemy tutaj przestać. Oni tutaj... Okej. Dobra, nie celłem. Co ma takiego zeza tutaj? Dobra. Okej. Dobre. Przechodzą reszta tutaj naszych wojów. Okej. A teraz bym chciał potrenować z łuku, moi drodzy, też. Dobra. To jest dobre, żeby tutaj sobie z łuku postrzelać. No. No i nabić level, tak? Bo mało co <clears throat> strzelamy z łuku tutaj. Moi drodzy. A teraz mamy okazję. Dobra. No nie no. Okej. Dobra, mamy gnidę. Okej. No.
Mhm. Ja tylko tutaj ich dobijam, można powiedzieć, tymi strzałami. Dobra. Dobre. Okej. Zostało jeszcze tylko 80, moi drodzy, więc tutaj rachuciachu będzie. Szybka tutaj. Czy wy musicie mi zawsze tutaj wejść ktoś pod nogi? Jadę sobie spokojnie prosto, one nie muszą mi ktoś wjechać. To by nie było normalne, skoro by, jakby jeszcze by mi ktoś nie wjechał pod nogi. <clears throat> Okej. Dobra. Okej. Dobra, to szybko. I to idzie. No. Okej. Dobra. Zrobimy z niego jeża. Dobra, ty, Dobra. Strzelamy tyle, ile wlezie. Dobra. No. Jakoś ci to nie wyszło. Dobra. I co? Jeszcze ktoś? Tutaj? Czy nie? Tak myślałem. Dobra, ludziska, tam trochę powojowaliśmy tutaj też. Tutaj mamy 97, nie wiem, czy się opłaca tutaj na szybko. Moi drodzy. Więc ja jeszcze pojadę do Bracława, tutaj poszukać jakichś zapasów, moi drodzy. I o, chlebek, rybka, no. Kurde, no nie, że tak od razu, moi drodzy, że takie rzeczy. To mi oddaj. To i tutaj rybkę dwie byli. Weźmiemy sobie to. I resztę możemy sprzedać, moi drodzy, tutaj. Powrót zbrojami, macie coś lepszego. Tutaj mamy 30, nie? No i ty, panie, co tak słabo tutaj wszędzie. Do Lwowa chodźmy.
Może coś tam będzie jeszcze. Rynek bronią. <clears throat> Jakaś lepsza jednoręczna broń. Chyba nie. Więc dajcie mi towarami coś. Okej, to nie. Ale to bym wziął i to bym wziął. Bo czemu nie? Zbrojami pokażcie mi 33. O, 30, 33. Tak, to mogę wziąć. 11, 9. Okej, hełm mamy już lepszy tutaj. Głowy 33. Ciała 55. Opancerzenie nóg. No, jakieś takie małe niestety końmi. Tutaj mamy ile? 44. Przydupcone, dobra. Odejdź. Mamy jeszcze do... Chodźmy jeszcze do Krakowa. Chodźmy jeszcze do Krakowa. Moi drodzy. I w Krakowie coś sobie tutaj obadamy. Towarami. Mamy jeszcze pszenicę. Bronią. Mamy jakąś jednoręczną broń. Chyba nie. To mamy to. Cięcie 30, ty. To bym chciał. Okej. Cięcie 30, dobra. Mamy to zbrojami. 40 ile? 6. Jeszcze mało, jeszcze mało. 4 ile? 35. 33, 35. 5, tu mamy 9 buty. 10. Jeszcze nam nie dorównują, ale dobra. Więc dobra. Ja tutaj zakończę odcineczek, moi drodzy. I będziemy się widzieć w następnym. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby na bieżąco z filmami. Daj komentarz, a dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.